Cześć, witajcie w kolejnym dniu mojej przygody na Maderze. Ponownie zabiorę Was na północną część wyspy, gdzie odwiedzimy wiele ciekawych miejsc. Zaczniemy od krótkiego przystanku w niewielkim Faial, położonego na stromych zboczach. Następnie ruszymy do Santany, znanej z tradycyjnych kolorowych domków. W drugiej części dnia odwiedzimy kilka punktów widokowych oferujących spektakularne widoki na klify. W drodze do Seixal zjedziemy na bok, by zobaczyć na własne oczy wodospad o nazwie Weon Panny Młodej. W Seixal zrelaksujemy się na czarnych plażach i zobaczymy naturalne baseny.
Udało się wstać, nie było łatwo. Kolejny dzień rozpoczynam ponownie w największym mieście na Maderze, w Funchal. W okolicy miejsca, gdzie śpię, jest zawsze z rana olbrzymi ruch. To chyba jest spowodowane tym, że znajduje się to miejsce nieopodal Starego Miasta. No i po prostu z rana szaleją dostawcy na skuterach, w takich dostawczakach, aby dowieźć towary jeszcze przed porą obiadową. Super miejsce na kawę i lody. Już brałem tutaj dwa razy kawkę i bardzo dobra, i bardzo mocna. Jestem właśnie w supermarkecie i w tej części, gdzie są produkty z piekarni, zapewne mieszczącej się właśnie też w tym sklepie. Zobaczcie, w jaki sposób się bierze bułki. Nie tak jak u nas, że bierzemy paluchami, tylko mamy taką łapkę i tą łapką łapiemy daną bułkę, na przykład tą, i przesuwamy przez taką blaszkę i jak ją wysuniemy, to ona nam tutaj się przesuwa do takiej rynny, z której możemy już pobrać i je zapakować do naszej siatki. No mega fajne rozwiązanie. No a dzisiaj w planach te kolejne miejscowości typu Santana, Ponta Delgada. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może się uda jeszcze dojechać do tej przepięknej miejscowości Seixal z czarnymi plażami i naturalnymi basenami.
Montując pierwsze sceny do tego filmu, dawno nie widziałem siebie aż tak zmęczonego. Nic dziwnego, że pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem w Funchal, było udanie się na podwójne espresso. Po godzinnym spacerze wsiadłem do auta i wróciłem na północny skrawek wyspy.
Po dwóch dniach przerwy ponownie jestem na północnym wybrzeżu Madery, tym razem miejscowość Faial, położona tak naprawdę obok Porto da Cruz, w którym byłem 2 dni temu. W zasadzie znajduje się po drugiej stronie tych klifów, zatem niby blisko, ale jednak drogą kawałek. Faial to w tłumaczeniu na język polski skupisko drzew, które porastały wszystkie te zbocza, które widzicie za mną, w momencie, gdy zostało to miejsce odkryte. Obecnie Faial słynie z takiego bardzo znanego punktu widokowego o nazwie Guindaste, z którego tak naprawdę widać bardzo wiele klifów zarówno i po lewej stronie, jak i po prawej.
No i wiem, że właśnie to miejsce gromadzi miłośników wschodów i zachodów słońca. Jest też tutaj także piękna plaża, kamienista, co warto dodać, fajnie zabezpieczona takimi falochronami. No i przede wszystkim bardzo ładnie wygląda klimatycznie, jest tam dużo barów i restauracji, zatem dla miłośników plażowania jest to miejsce w sam raz. Schodzimy teraz z tego punktu widokowego na taką ścieżkę, która prowadzi po klifie. No i sami patrzcie, jak tutaj jest pięknie. No dobra, wracam na parking przy tym punkcie widokowym. Generalnie jest tu sporo miejsc, a nawet jeżeli przyjedziecie tutaj i będzie full, to warto chwilę poczekać, ponieważ zazwyczaj turyści tylko wychodzą na ten punkt widokowy, robią sobie zdjęcia i wracają do aut, po czym jadą dalej. No i w sumie ja zrobiłem podobnie. Też wracam do auta i jadę dalej na zachód.
Przed nami kilkunastominutowa podróż do Santany, gdzie zobaczymy słynne małe kolorowe domki. Jeden z wielu znaków rozpoznawczych Madery. W przeciwieństwie do większości turystów, zamiast do centrum, skierowałem się w stronę osiedli mieszkalnych.
No i jestem w Santanie. Udało mi się dotrzeć do kolejnego uroczego miasteczka położonego na północnym wybrzeżu Madery. Przede wszystkim ta miejscowość słynie z takich uroczych, kolorowych domków, których dachy są pokryte strzechą, a ściany są zazwyczaj bardzo kolorowe. I za chwilę pokażę Wam pierwszy z nich. One są skupione mniej więcej w centralnej części miasta, ale również i pojedyncze egzemplarze jeszcze tego zabytkowego budynku można spotkać właśnie gdzieś na uboczu. I właśnie akurat udało mi się taki dostrzec, więc do niego idę, bo po prostu przy nim nie będzie tak wielu turystów. Niektórzy mieszkańcy Santany do dzisiaj mieszkają w tych tradycyjnych domach. I tu jest tego przykład. Brama, a za nią dom. Trochę ma inne te okiennice, bo już nie czerwone, a niebieskie. Na całej Maderze takie domy możemy spotkać tylko w Santanie. Dzieje się tak, ponieważ niegdyś ta miejscowość była odizolowana od części wyspy ze względu na takie bardzo trudne położenie i dostęp tutaj mieli tylko mieszkańcy drogą morską. No i to właśnie spowodowało, że jakoś wyodrębniła im się własna tradycja. Zaczęto budować takie domy właśnie w taki sposób, że niektóre przetrwały do dzisiaj.
Przeszedłem przez główną drogę w Santanie i jestem tak w zasadzie już pod ratuszem. I to właśnie w tym miejscu jest największe skupisko tych domków. Przechadzam się teraz pomiędzy takimi mniej obleganymi domami. No jednak przy tym ratuszu to nawet ciężko jest zrobić zdjęcie, aby być na nim samemu. Obecnie w tych domach znajdują się sklepy z pamiątkami, z roślinami, które można zakupić. No a niegdyś ten budynek był tak skonstruowany, że na górze była sypialnia, a na dole kuchnia oraz taki pokój dzienny. No i właśnie przyszedłem do kolejnego, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj przed nim będzie ponownie więcej osób, no bo jest nawet i ogródek, piękne kwiatki. Atrakcyjne miejsce, aby zrobić sobie zdjęcie. Kurde, wszystkie te poradniki i blogi, które były w internecie, mnie okłamały, ponieważ na Maderze jest naprawdę dużo turystów. Zresztą sami zobaczcie za mną. Szczególnie te miejsca popularne są niesamowicie oblegane. Zatem zwijam się stąd i teraz obieram kolejny cel zaplanowany na dzisiaj.
Skracając czas pobytu w Santanie, unikamy tłumów. Dojeżdżając do miejscowości São Jorge, skręcamy w kierunku zatoki. Tam zobaczymy piękną plażę przy ruinach Świętego Jerzego. Przyczółek São Jorge będzie dla mnie pięknym wspomnieniem, dokładnie takim, jaki przypisuje się całej Maderze. Piękna natura, silne fale i ten spokój, którego brakowało mi w poprzednich miejscach.
Musiałem już opuścić Santanę, bo naprawdę zrobiło się tam niesamowicie tłoczno. I po przejechaniu tak około 15 km skręciłem w prawo, w stronę wybrzeża i dojechałem do ruin Świętego Jerzego. Miejsce to to taki stary kamienny przyczółek, w którym niegdyś istniał młyn cukrowy. Co mnie w sumie nie dziwi, bo gdzie się nie obejrzymy, na przykład z tej strony, rośnie wszędzie trzcina cukrowa. No to jakby nie mogło być tutaj młynu. Dochodzę do plaży, a z oddali słychać muzykę. No jest tu fajnie, podoba mi się.
Widok na plażę, na zatoczkę i na restaurację. Jeżeli byście kiedyś się zastanawiali, jakie zwierzęta można spotkać na Maderze, no to przede wszystkim jaszczurki. <laughs> Non stop gdzieś uciekają mi spod nóg i chowają się w trawie. Naprawdę jest ich tutaj niesamowita ilość. Jaki to był świetny pomysł, żeby tutaj przyjechać po wizycie w Santanie. Zdecydowanie mniej turystów, przede wszystkim nie wjadą tutaj autokary, zatem nie przywiozą takich typowych wycieczkowiczów. Można odpocząć i w spokoju podziwiać widoki. Dobra, wróciłem z plaży na taką drogę, która wprowadza turystę na klify i podobno stamtąd będą przepiękne widoki w stronę oceanu. A tutaj wszędzie rośnie trzcina cukrowa. Bardzo często występuje właśnie po północnej części wyspy. Wdrapałem się właśnie tą drogą kamienistą na pierwszy punkt widokowy. No i stąd widzimy w pełnej krasie ruiny świętego Jerzego. Zaczynają się mniej więcej od tego budynku, a kończą się w miejscu, gdzie uchodzi dosyć spory potok jak na Maderę, do oceanu. Ścieżka zdecydowanie się zwężyła po minięciu takiego szlabanu. Jeżeli ktoś z Was wahałby się, czy nie wziąć tutaj ze sobą kasku, no to jeżeli macie miejsce w bagażu rejestrowanym, to śmiało, na pewno się przyda. Wielokrotnie już na tej ścieżce mijałem jakieś porozrzucane kamienie, no i nie wyglądały one, jakby tu leżały długo, zatem czasami coś z tych klifów spada. No dobra, doszedłem do pierwszej przeszkody, no i chyba mojej ostatniej.
Do strasznie rozgruchotanej kładki. Widzę, że tam dalej te szczebelki są całkowicie połamane. No i chyba byłoby to zbyt ryzykowne, aby nią przechodzić na drugą stronę. Tym bardziej mam wrażenie, że widoki z tamtej części tej ścieżki będą niemalże identyczne jak z tego punktu, zatem na pewno nie zaryzykuję. Tym bardziej, że na tym wyjeździe chcę jeszcze odwiedzić naprawdę wiele fajnych miejsc. No jakakolwiek kontuzja po prostu by mnie z tego wykluczyła. Zatem nie ma szans i się zawracam. Jestem z powrotem na parkingu, wsiadam do auta i obieram kolejny cel. Ale jaki, to jeszcze nie wiem. Muszę odpalić mapę i zastanowić się, gdzie teraz chcę pojechać.
Zgodnie z tym, co powiedziałem, to po wejściu do auta otworzyłem mapy i sprawdziłem, jakie mamy atrakcje po drodze do Seixal. Finalnie postanowiłem, że zatrzymam się na dwóch punktach widokowych. Pierwszy z nich o nazwie Miradouro da Beira da Quinta jest położony obok ostrego zakrętu. W tym miejscu nie ma za bardzo gdzie zaparkować auta, przez co spędziłem na nim dosłownie 10 minut.
Po pokonaniu około 10 km zatrzymałem się na takim ostrym zakręcie, ponieważ stały tutaj auta, no i zobaczyłem, że jest tutaj podobno jakiś dobry punkt widokowy. Nazywa się Da Beira da Quinta, no i szczerze mówiąc naprawdę jest co z niego podziwiać. W ogóle z tego miejsca widać zachodnią część północnego wybrzeża. W tym miejscu jest Ponta Delgada. Dalej taki charakterystyczny cypel to miejscowość Seixal z tymi czarnymi plażami. A na samym końcu widać jeszcze Porto Moniz. Od ostatnich ujęć minęła prawie godzina, ponieważ zatrzymałem się w miejscowości bardzo malowniczej i wysoko położonej Boaventura w celu, aby zjeść obiad. Po posiłku z powrotem wróciłem do auta i pojechałem na kolejny punkt widokowy o nazwie Miradouro Bom Jezus. Wydaje mi się, że Bom to będzie znaczyło dobry, czyli punkt widokowy Dobry Jezu. A tak wygląda droga właśnie na ten punkt widokowy. Niby jest tutaj takie betonowe ogrodzenie, no ale czasami zostało ono zerwane i spadło gdzieś niżej. Więc sami zobaczcie, mały błąd i można byłoby trochę polecieć. A jest gdzie. Wydaje mi się, że jest to najładniejszy punkt widokowy, który dzisiaj odwiedziłem, ponieważ jesteśmy na takiej fajnej wysokości, że jakbyśmy ją przyrównali na przykład do tamtego klifu, to jesteśmy mniej więcej w jego połowie, co daje nam wspaniały widok zarówno na wyższą część tych formacji skalnych, ale jak i również kontakt właśnie tej części lądowej z oceanem.
Jakoś szybko minęła mi droga z tego poprzedniego punktu widokowego o nazwie Bom Jezus. No i jestem już praktycznie przed Seixal. Zatrzymałem się na takim małym parkingu tuż po wyjeździe z tunelu. Trzeba uważać, żeby go nie minąć, ponieważ w tunelu się rozpędzamy do około 80 km na godzinę, no a potem musimy wyhamować i nagle skręcić w prawo na ten parking, więc bądźcie ostrożni i go nie omińcie. Miejsce, do którego idę, to przepiękny wodospad, którego kształt jest bardzo często utożsamiany z welonem Panny Młodej i też stąd wziął swoją nazwę. Zostawiam za mną te stragany, no i wracam na parking, gdzie zostawiłem auto. Muszę troszeczkę podejść, bo ta droga, która doprowadza turystów do wodospadu, troszeczkę jest niżej niż ta główna trasa przejazdowa, która wychodzi z tunelu. Do Seixal mam może 10 minut drogi, zatem jest to bardzo blisko. Podobno ten wodospad jest dosyć ważny dla Maderczyków. Przy tym wodospadzie niegdyś biegła tak zwana droga północna i w pewnym momencie postanowiono, że jest ona zbyt droga w utrzymaniu, żeby ją non-stop remontować, gdyż ciągle z klif odpadały kamienie i ją niszczyły. Zatem zaczęto drożyć tunele, no i potem drogę tę porzucono i następnie wodospad tak nabrał na sile, ponadto ocean podmywał klify, że część tej drogi przy tym wodospadzie się zawaliła. I całe to wydarzenie Maderczycy traktują jako taką wielką zmianę, która wyprowadziła ich z przeszłości i pogoniła w przyszłość.
Przed nami Seixal, urokliwe miasteczko znane z niesamowitych czarnych plaż. Leży ono na zaschniętej lawie, tuż przy oceanie. Słynie z naturalnych basenów, które powstały w wyniku działania wulkanów. Te wyjątkowe formacje skalne tworzą spokojne zatoczki, idealne do kąpieli i podziwiania sił natury. To właśnie w tym miasteczku wybiorę się na moje pierwsze maderskie plażowanie.
Po przejechaniu bardzo krótkiego odcinka z pod wodospadu Welon Panny Młodej do Seixal od razu w sumie udaję się na jedną z czarnych plaż, która jest w tej miejscowości udostępniona dla turystów. No ale w sumie już od razu muszę stwierdzić, że jej kolor taki bardziej grafitowy, no a dopiero właśnie jak woda ją obleje, to wtedy robi się czarna. Za to mój wzrok przyciągnęły te przepiękne strelicje. No akurat jakoś te kwiaty mi się bardzo podobają. Wiem, że też na Wyspach Kanaryjskich rosną. I chyba w Afryce.
No i tak wygląda plażowanie w Seixal. Przepiękne widoki, ale jest już prawie godzina 19, zatem wracam na parking. Muszę jeszcze przemyć nogi z tego czarnego piachu, no i jadę dalej. No i dotarłem do ostatniej miejscowości zaplanowanej na dzisiaj. Jestem w São Vicente, czyli w tłumaczeniu na język polski miejscowość Świętego Wincentego. To jest jedna z głównych ulic w tym małym miasteczku. Cieszę się bardzo, ponieważ zarówno dzisiaj, jak i wczoraj udało mi się zrealizować 100% planu na dany dzień, więc to jest mega sukces. No i mam całkiem dobrą godzinę, ponieważ jest 19:40, więc jeszcze około półtorej godziny sobie pospaceruję po tym uroczym miasteczku. Całkiem mi się podobają te ilustracje, które są malowane często właśnie na schodach. Jakoś tak, gdy te schody nie są zbyt atrakcyjne, to przynajmniej nadają im jakiejś barwy. Oczywiście takiej pozytywnej. I tak wygląda ta miejscowość z góry, centrum tego miasteczka. Na samym środku jest kościółek, obok niego cmentarz. Fajnie jest tutaj, tak spokojnie. Też taką dosyć znaną atrakcją w São Vicente są jaskinie, gdzie można podziwiać, co na tej wyspie wywołał wulkan i co znajduje się pod powierzchnią ziemi. Lecz niestety od jakiegoś czasu te jaskinie są zamknięte do odwołania. I nawet jak sobie sprawdzimy w internecie, no to jest napis, że zamknięte tymczasowo.
Zatem nie wiadomo, kiedy je otworzą, a ze zdjęć można wywnioskować, że naprawdę warto tam pójść. Trochę to miasteczko przypomina mi Dolinę Zakonnic i też co lepsze, szybko tutaj zaszło słońce. Od dawna jest taka ciemnia. Myślę, że przez to mogą być również i nagrania takie, no mam nadzieję, że nie rozmazane, ale miejsca najatrakcyjniejsze mogą troszeczkę na tym utracić. Ponadto najfajniejsze miejsca w Dolinie Zakonnic oraz i w São Vicente są położone w centralnej części miasta i dosyć nisko. Z kolei obiekty mieszkalne są już położone na takich tarasach stopniowo coraz wyżej i wyżej i wyżej, a w zasadzie najwyższe zabudowania można dostrzec naprawdę bardzo wysoko. No dobra, jeszcze jedna rundka, tylko że w drugą stronę i jeszcze chcę się przejść takimi dwiema uliczkami za kościołem na lewo i ponownie wracam do Funchal. Zapewne dojadę tam koło 22. Standardowo zostawię auto na parkingu płatnym na całą noc. No i stamtąd mam jeszcze około 1 kilometra do mojej noclegowni. Plan na jutro również ambitny. Zamierzam wrócić w góry, przejść się minimum dwiema lewadami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A następnie jeszcze chcę odwiedzić ten magiczny las Fanal. Planów sporo. No i jestem przekonany, że się to wszystko uda zrealizować, tak samo jak i dzisiaj i wczoraj. Naprawdę jestem już zmęczony. Do zobaczenia. Padam.